Siemaneczko, z tej strony um, Panda Endermanek chcecie. Dzisiaj jesteśmy w Minecraft w sumie. Um, no więc no lecimy z tym y, koksem. Stworzymy sobie no, no, nowy świat i, i dzisiaj będziemy budować um, Gplaya na płaskim świecie. Um, chest. Czekajcie, um, musimy wejść tu chyba i weźmy, wywalmy o to i o to. Mhm. Flat, ok, to będziemy i ok. I teraz tak, wychodzimy i tworzymy New World. Mam nadzieję, że nam się stworzy ten płaski świat. Um, a wy zostawcie łapę w górę i dzwoneczek. Będzie mi miło. Ok, mamy to. Możecie widzieć mo moją rękę, więc o, sorka. Widzicie? Nie, nie widzicie. Ok, um, ogólnie twarz będziemy budować ze złota. Um, no bo w sumie dosyć wygląda jak taka skóra. Może na YouTubie już może, moż, mogliście zobaczyć gośćka, który tworzy twarz Gplaya. No więc ja też to dzisiaj tworzę. Ogólnie możecie napisać w komentarzu. O nie, bo to się psuje tym przyciskiem. Bo się nie ogarniam w sumie myszki tak mega. O kurde, jak widzicie. I pyk. O nie. Okej. Osiem kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I ostatnie moje słowo to osiem. Okej. Um, teraz tak.
Nie, to trochę za dużo. Na twarz to tyle. Pyk, pyk, pyk. O nie, no i najgorzej. Okej, teraz mogliście zobaczyć moją rękę. Sorka, ale jakby jestem na takim laptopie, że na przykład widzicie moją górę, gdzie no jest moja walentynka, ale jakby nie skupiacie się na tym. Może jakoś, o, obniżymy? No niestety nie można. Musimy, o, tak trzymać kamerkę. No, no i teraz się popsuło wszystko. Okej, okay. um, no. O nie, słuchajcie, sorry. Pewnie nie, nie widzieliście mojego ekwipunku tak w pełni. Okej, mam nadzieję, że to widzicie. Oczywiście um, sobie potem sprawdzę na um, odcinku, czy dobrze, czy źle. Okej. Ogólnie ta twarz będzie taka mm, mała, powiedzmy. Pyk, pyk. I teraz pyk i pyk. I teraz like this, bro. Okej. Sorry, jeśli słyszycie gładzenie moją myszkę. Ty, ej, widzieliście to? Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Jo, co ja... Walnąłem się. O nie, no i najgorzej. Okej. Okej, teraz na pewno. Przecież ja mogę robić o tak, co ja w ogóle... <laughs> Znowu się... Okej, okay, nieważne. Um, bierzmy tak i teraz... Jezus! Pewnie na, nie zna, nienawidzicie mnie teraz w komentarzach. Pewnie mnie obsypujecie tymi komentarzami, że o, słaby jesteś, ziomek, ja cię nie lubię i w ogóle, no. Wiem, że tak jest teraz i ogólnie jest mi smutno, jak tak gadacie, ale no trudno, takie życie. Okej, mm, ogólnie okropnie to wygląda, wiecie. O nie, źle, położyłem blok, a nie go zniszczyłem. Okej, o tak. A! Sorry guys, sorry. Na dwie kratki? Ej, no ja już się zgubiłem totalnie w tym.
Totalnie się pogubiłem. Czekajcie. Um. No nie, co ja robię? Jestem totalnym noobem. Napiszcie w komentarzach noob, baby. O tak lepiej? Um, o wiele gorzej. O Boże. Dobra, mam pomysł. Pyk, cyk, nyk, tyk, pyk, cyk, nyk i cyk. Okej, okej, jest teraz spoko. I teraz tak, um, gałki oczne będą oczywiście białe i potem jest zielony. Zielony to ogólnie... A, patrzcie, co ja zrobię. Ej, o. Oj, sorry, zasłaniam wam. O nie, najgorzej. Okej, po prostu... O nie, przesunąłem kamerkę. Wszystko z wami okej? Mam nadzieję, że tak. Um, weźmy ciemną wełnianę. Okej. I teraz tak. Um, I teraz this. Nie! Serio, co jest ze mną nie tak? O. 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 Okej. Jezu, jak on śmiesznie wygląda. Okidoki, noki, doki, boki. Teraz ogólnie lecimy z takim czymś. Nie, dobra, już po prostu mam dosyć. Po prostu będę kładł bloki. Sorry, jeśli wam zasłaniam ręką, ale no takie żyćko. Czy przypomina Gplaya? No nawet, nawet. Okej. Jeśli teraz tak, to teraz włosy. Włosy zrobimy z wełny brązowej. I teraz mamy odrobinę zmieniony taki pomysł. Patrzcie, robimy coś takiego.
Pyk, myk, cyk, cyk. Czy to przypomina Gplaya? Napiszcie w komentarzu, bo jak dla mnie nie. Na serio, to jest takie z góry, to jak jakiś, nie wiem, kupa. Ej, ty, tu przypomina trochę Gplaya. Napiszcie w komentarzu, czy to przypomina Gplaya. A teraz najfajniejsza rzecz na świecie, którą teraz zrobiłem ogólnie, to uwaga, uwaga, to będzie łuk bierzemy i strzały łe i teraz i uwaga, i celnik pykens i celnik, okej, i pyk, okej, pyk, kurde, nie przesuwaj się, pyk, a, znowu, pyk, o, no i i pyk, okej, i pyk, i no, pyk, okej, na dół. Ym, czy ja powiem, czy wtrafiło? I teraz pytanie, tak czy nie, no bo ja w sumie nie wiem, ale z bliska to wygląda jak kupa. No nawet z bliska nie umiem wtrafić i... No tak powiem, że średnio. I pyk. A dobra, elo. E, e, dobra, więc my się żegnamy. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, bo słuchajcie, jeśli nie zostawicie, to zostacie zaszczeleni. Uuu, zaszczeleni zostaniecie. Zaszczeleni. I pyk, macie kamerką. Ło, zaszczeleni, słuchajcie, serio. Zostaniecie zaszczeleni. Czekajcie, patrzcie. Obróćmy się w stronę Gplaya i teraz próbujemy celować w oko jego. Pyk. I uwaga, i nie poszło, ale ja się z wami żegnam, Eleczko, i